Jest dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Źródełko Żarnowiec, źródełko typu wywierzyskowego. Takie źródełka są tylko w górach, jedyne takie w Wielkopolsce. Źródełko położone jest na styku gminy Stęszew i gminy Dopiewo. A po tylu latach niektórzy z Państwa mogą się rozpoznać, jak wyglądali kiedyś. Zaznaczam, że impreza ta odbywa się co roku. Organizuje co roku można nabyć okolicznościowy medal, skorzystać z smacznej grochówki, usmażyć kiełbaskę nad ogniskiem i zjeść skibę chleba z smalcem i ogórkiem.
Mama jest niewolnikiem denominacji. Dobra, na razie dwa, dwa, jak...
Tutaj widzimy, że źródełko spływa po głazie narzutowym do stawów ostojnikowych, gdzie wypłukiwany jest piasek i dalej płynie do rzeki Samicy. Znajdujemy się w samym sercu Ozu Bukowsko-Mosińskiego. Jest to największy os w Europie Środkowej. Okolice ciekawe, zwane też Małymi Bieszczadami. W odległości dwóch kilometrów znajduje się świątynia w Tomicach. Jest to kościół rzymskokatolicki, wybudowany w stylu gotyckim.
Reprezentuje typ wiejskiego kościoła bezwieżowego. Wybudowany w tysiąc czterysta sześćdziesiątym trzecim roku, był jednym z kościołów okręgu poznańskiego. Stał się wzorem do szeregu sąsiednich kościołów, na przykład Konarzewie, Niepruszewie, Chojnie, Spławiu i Tarnowie Podgórnym. Na uwagę zasługuje nagrobna płyta Mikołaja Tomickiego z tysiąc pięćset dwudziestego czwartego roku. Powstała na Norymberdze w warsztatach Fischerów i została uznana za jedno z najlepszych dzieł tej epoki w Wielkopolsce. Pragnę poinformować moich fanów, że to jest też moje miejsce urodzenia. czterysta metrów stąd leży mała miejscowość Żarnowiec.
Zamówiłem ją na jedenastą trzydzieści, nie udało się z tym słoneczkiem, ale udało się z Państwem i fajnie jest. W przyszłym roku obiecujemy z panem prezesem Ryszardem, że słońce od siódmej rano będzie świeciło nad Źródełkiem i nad Żarnowcem. Do Państwa należy bytowanie tutaj dalej. Do zobaczenia nie mniej za rok. Żarnowiec dziewięćdziesiąt osiem w części oficjalnej dobiegł końca.
Z ramienia zarządu oddziału i organizatorów tu przede wszystkim. Dziękuję.
Do umilenia czasu przygrywa orkiestra dęta firmy Wawim Metal Plast Book. Obecnie ta firma nazywa się Wawim Polska.
I dziękuję Państwu za wspólne oglądanie i zapraszam na kolejne filmy archiwalne. Film nagrywałem kamerą Sony osiem milimetrów. Była to pierwsza kamera z odchylanym wizjerem elektronicznym.